Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku, który tradycyjnie zaczynamy od omówienia sentymentów wobec bardziej ryzykownych aktywów, a ten na początku tygodnia pozostaje, no, możemy powiedzieć otwarcie, iż wyśmienity. Widać to bardzo dobrze po notowaniach euro-dolara, które wychodzą w kierunku 1,13, no a główna para walutowa w ostatnim czasie była bardzo dobrym barometrem, jeśli chodzi o poziom awersji do ryzyka. Kurs USD był właśnie głównie determinowany sentymentem rynkowym, mimo dobrych danych spływających z amerykańskiej gospodarki. No jeśli popatrzymy na to, co się dzieje na rynku akcyjnym, no to sesja azjatycka przebiegała świetnie, notowania kontraktu terminowego na S&P 500 zyskują znacząco i wychodzą w kierunku 3170 punktów. Jesteśmy na najwyższych poziomach od tych ekstremów z początku czerwca. Sytuacja w przypadku niemieckiego DAX-a jeszcze wygląda bardziej imponująco, ten dobija do 12 800 punktów i de facto do tych popandemicznych szczytów brakuje nieco ponad 100 punktów. Jeśli szukać przyczyny tego optymizmu na rynkach, no to nie znajdziemy jednego konkretnego wydarzenia, które mogłoby wzbudzić tak duży popyt na ryzyko. Generalnie widać, że inwestorzy na początku tygodnia ponownie skupili się na lepszych od oczekiwań wskaźnikach, jeśli chodzi o aktywność gospodarczą, które były opublikowane w minionym tygodniu. Wskazują one bowiem, wpisują się w scenariusz V-kształtnego odbicia, czyli dane za maj, za czerwiec pozostają naprawdę świetne i to rozbudza apetyty jeśli chodzi o perspektywę odbicia wzrostu gospodarczego, ale jeśli patrzymy na statystyki dotyczące pandemii koronawirusa, no to pozostają one jak najbardziej niepokojące. W Stanach Zjednoczonych poziom zachorowań utrzymuje się w okolicach 50 tysięcy nowych przypadków dziennie. Australia przywraca ponownie obostrzenia, najbardziej zaludnione regiony, ich granice ponownie się zamykają. Te ryzyka związane z rozprzestrzenianiem się pandemii cały czas istnieją. Jeśli popatrzymy na to, ile pojawia się nowych przypadków dziennie na świecie, no to liczba jest zbliżona do 200 tysięcy, to jest powyżej średniej z ostatnich dni i to może niepokoić. No pytanie, czy ten wzrost zachorowań nie będzie skutkował jeszcze silniejszym przywracaniem obostrzeń, no i czy w końcu to nie wyhamuje perspektyw ożywienia gospodarczego. No jak na razie rynki liczą na to, że wraz z początkiem drugiej połowy 2020 roku globalna gospodarka wyjdzie z recesji, no ale jeśli chodzi o te wskaźniki ostatnie dotyczące nowych przypadków COVID-19, no to jak najbardziej można mieć wobec tego uzasadnione wątpliwości. No i pytanie, czy ten wzrost zachorowań nie wpłynie ponownie na wyhamowanie tempa poprawy aktywności, które to z kolei mogłoby skutkować wytroceniem inwestorów z tego optymizmu. Jak na razie dane gospodarcze wygrywają. Generalnie jeśli chodzi o najbliższe godziny, no to tutaj ten sentyment może być utrzymany. O godzinie 16 dzisiaj poznamy raport ISM dla amerykańskiego sektora usługowego. Oczekiwania wskazują na wzrost wskaźnika do 50 punktów, w maju było to 45,5. Zatem nie można wykluczać, że i w tym przypadku będziemy świadkami dużego pozytywnego rozczarowania, przepraszam, dużego pozytywnego zaskoczenia, które mogłoby jeszcze bardziej napędzić inwestorów na WallStreet do kupowania akcji. Zatem te kolejne godziny jak najbardziej mogą upływać pod znakiem optymizmu, no ale jeśli chodzi o taką bardziej średnioterminową perspektywę, no to jak najbardziej tutaj można mieć uzasadnione wątpliwości, czy ten wykreślony w ten sposób trend wzrostowy będzie utrzymany, a indeksy będą pięły się w kierunku szczytu wszechczasów. Bez wątpienia to, co się dzieje w 2020 roku, może przypominać to, co się wydarzyło w 2019, kiedy trwała wojna handlowa, globalna gospodarka spowolniała, a ceny akcji i tak były w stanie wykreślić nowe historyczne szczyty. Pamiętajmy, że jednak sytuacja w 2020 roku jest dużo trudniejsza. Świat mierzy się z nieporównywalnie większym zagrożeniem i którego skutki mogą być zdecydowanie bardziej długoterminowe. No i to nie jest jeszcze przesądzone, iż druga połowa 2020 roku przyniesie znaczące odbicie wzrostu gospodarczego. No, statystyki dotyczące rozwoju pandemii pozostają kluczowe i trzeba je pod tym kątem obserwować, aczkolwiek jeśli chodzi o trend wzrostowy, no to tutaj jak najbardziej trudno się z nim bić i no, jeśli chodzi o sentyment wobec ryzyka, no tutaj ten cały czas się poprawia. Jeśli chodzi o sytuację na rynku surowcowym, no wti zatrzymuje się w okolicy swojego sufitu nieco powyżej $40 za baryłkę. Choć optymizm na rynkach jest ogromny, no to jednak nowe przypadki są. W Stanach Zjednoczonych 50 tysięcy dziennie, na świecie 200 tysięcy dziennie. Świat uczy się poniekąd żyć w nieco zmienionym środowisku koronawirusa, żeby to życie przypominało to z czasu sprzed pandemii, no ale pamiętajmy, że ryzyko dotyczące ponownego wprowadzania obostrzeń izolacji społecznej, no to wszystko istnieje i dopóki to się nie zdematerializuje, dopóty szanse na trwałe wyjście powyżej 40 dolarów za baryłkę no mogą być obarczone ogromnym ryzykiem. Jeśli pojawi się perspektywa pogorszenia popytu, no to tutaj możemy widzieć szybkie zejście w kierunku 35, aczkolwiek to, co ogranicza takie ryzyko, no to przede wszystkim wywiązywanie się z obostrzeń produkcyjnych, jeśli chodzi o kartel OPEC, jeśli chodzi o Rosję, no tutaj wszystko przebiega niemalże wzorowo, no i tutaj trudno do czegoś się przyczepić, jeśli chodzi o producentów. Złoto tymczasem pozostaje w okolicy ośmioletnich maksimów. Wielokrotnie mówiliśmy o notowaniach tego surowca, do znudzenia możemy powtarzać, że środowisko pozostaje cały czas sprzyjające. Nie wiemy, jak rozwinie się pandemia, nie wiemy, jak będą wyglądały amerykańsko-chińskie stosunki handlowe. Jest na rynku ogrom niewiadomych, no i bez względu na to, co się dzieje na rynku akcyjnym, tutaj sentyment w przypadku notowań złota pozostaje cały czas dobry, a środowisko sprzyjające. Jeśli chodzi o złotego, ten mimo dobrych nastrojów, mimo słabego dolara traci, a euro PLN podchodzi pod okolice 4,47. Dolar jest słaby, sentyment jest dobry, ale i w związku z tym chyba w trakcie dzisiejszej sesji nie liczyłbym na jakąś silniejszą przecenę polskiej waluty. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na teraz. Bardzo serdecznie dziękuję i ze swojej strony zapraszam na jutrzejszy poranny przegląd rynku przed godziną 10. Do usłyszenia i pozdrawiam.